Ręka mi się
Ciecz newtonowska w Instytucie Fizyki Jądrowej. No, mamy tutaj dwie specjalistki, dwie młode naukowczynie, które badają własności cieczy newtonowskiej. Powiedzcie mi, co to jest w ogóle, na jakiej zasadzie to działa? Bo tak robicie trochę, jakbyście ciasto tutaj robiły, a to nie jest ciasto, to jest ciecz, prawda? A z jednej strony czasami to płynie, a czasami jest takie twarde. Na czym to polega?
Bo jak ściskasz się, to jest twardy, a jak się puszcza, to jest mokry.
Pływa. A ja mogę włożyć tam palec? No, spróbuję. Uwaga, trzeba dotknąć szybko, szybko dna, tak? O, nie wchodzi. O, natomiast gdybym był cierpliwy, włożył tak i powolutku, to jest po prostu jak woda. To jest różnica. Ciecz newtonowska to jest taka ciecz, której jak się ją szybko naciska, nie przepuszcza, nie puszcza dalej. Natomiast jeśli to zrobić łagodnie, wchodzi się jak w masło, jak w bardzo ciepłe masło. Ciecz newtonowska, więc jedna z takich magicznych rzeczy, które tu można zobaczyć. Widzę tu także tutaj no, ciekawą rzecz. Mamy balon, a tu są bardzo, bardzo ostre gwoździe. No i cóż, i można spróbować to nacisnąć. No i kiedy on strzeli? Nie strzela. Dlaczego? Powiedz, dlaczego to nie strzeli?
No bo balon rozkłada się na... Masa rozkłada się na częściach gwoździ i nieodczuwalna jest, dlatego nie strzela, ale jakby był jeden gwóźdź, to balon by się przebił.
Tak, to znaczy nie tyle masa, co po prostu ta siła, z którą te gwoździe się chcą dostać do środka, rozkłada się na bardzo, bardzo wiele gwoździ. Wobec tego ta siła jest malutka. Natomiast gdyby był jeden, no to na końcu tego gwoździa byłoby ogromne ciśnienie i balon by nam strzelił. To jest przykład, dlaczego hinduscy fakirzy mogą spać na łóżku z gwoździami, bo to po prostu w żaden sposób nie przekuje. Jeśli im więcej tych gwoździ jest, tym to bardziej bezpieczne jest. No dobra, a dalej co tu widzimy? Co to jest? To jest sytuacja, kiedy, no zobaczmy, mamy taką sytuację, spójrzmy to w taki sposób. Wiadomo, że tu jest wyżej niż tu, prawda? I jeśli byśmy położyli ten stożek w taki sposób, no to on powinien stoczyć się w dół. A jednak co się dzieje?
Kręci się i jedzie pod górę. Nazywamy to paradoksalnym ruchem. Paradoksalny to jest taki, który z pierwszego punktu widzenia jest niemożliwy. A jednak tak się dzieje. I jak to spojrzeć na to zjawisko tak na chłodno, to ŚrodekCiężkości tego jest tutaj. I jak zobaczymy, jeśli to się skończy swój ruch, to ten ŚrodekCiężkości tu jest niżej niż tu, więc tak naprawdę ten stożek stacza się w dół, ale nam się wydaje, że on idzie pod górę. To wynika z tego kształtu. On tu jest bardzo wysoko, dość wysoko w porównaniu z tego. Właściwie można by to sprawdzić to za pomocą, no nie wiem, na przykład czegoś takiego, na jakiej wysokości to jest. I teraz tu, na jakiej wysokości jest to w ten sposób. A jedno z takich najciekawszych zjawisk jest tutaj. Dla mnie ono jest takie, no, przykład działania chaosu. Tak to jest? Opowiadasz o tym jak o chaosie?
Tak. Panu dobrze idzie. Proszę kontynuować.
Dobrze.
Ma pan większe doświadczenie na pewno.
Słuchajcie, to jest historia o tym, o tak zwanym efekcie motyla. Mamy wahadło, dwa wahadła. I teraz puszczamy je w taki sposób i widzimy, one tak samo chodzą. Co to oznacza? To znaczy, że znamy wzór na wahadło i możemy sobie obliczyć, w jakiej pozycji wychylenia będzie to wahadło w 28 sekundzie, w 35 i tak dalej. Natomiast zobaczmy inną sytuację, o taką. I teraz zobaczymy, że identycznie puszczone wahadła zachowują się zupełnie, zupełnie inaczej. Dlaczego jedno jest inaczej, a drugie? To nie ma mowy o żadnym rezonansie. One mogłyby stać na różnych stołach. Widzicie, niektóre z nich są spokojne w danym momencie, a inne szaleje, a potem odwrotnie. To jest przykład, dlaczego nie możemy przewidzieć pogody na miesiąc do przodu. Dlatego, że jest tak zwany efekt motyla. Efekt motyla polega na tym, że żebym nie wiem jak się starał, ustawiając warunki początkowe tego wahadła, zawsze będzie leciuteńko inaczej, leciuteńko. I ta leciuteńka różnica sprawi, że w którejś tam sekundzie się to dramatycznie będzie różniło. To jest tak, że jeśli ja teraz kichnę, to ma to wpływ na pogodę w Chinach za miesiąc. I to malutkie kichnięcie może powodować dramatyczne rezultaty. Jeszcze raz, puszczam to w ten sposób. Powinny identycznie się zachowywać.
Na początku tak, ale już teraz okazuje się, że całkiem inaczej. To jest właśnie efekt motyla w praktyce. Chaos jest nieprzewidywalny, ale też ma tendencję do wytwarzania struktur, ale to jest zupełnie inne zagadnienie. Takie i inne ciekawe rzeczy możecie zobaczyć na Nocy Naukowców w Instytucie Fizyki Jądrowej w Krakowie.